Święta, święta i po świętach. Przed nami nowy rok. Ciekawe, jak ludzie będą go obchodzili i jaki jest ich nastrój przed Sylwestrem. Mój jest oczywiście w 100% pozytywny. Let's go! Przepraszam, szybkie pytanie. Jak spędzisz Sylwester?
We Wrocławiu z koleżankami.
A jakaś impreza?
No, tak mi się wydaje. Jakaś może <laughs> domówka będzie.
Być może na rynku w Toruniu.
O, ciekawie. A co tu się będzie odbywało?
No jeszcze dokładnie nie wiem, ale coś na pewno będzie.
Jest sypialenka, telewizja i już ten wiek, że raczej się w domku spędza.
W domu.
W domu. Nie będzie szampańsko.
Nie będzie.
Będę pracował, no.
W domu z dziećmi.
W domu z dziećmi. A z dziećmi co będzie pani robiła? Jakiś film może?
Jakiś film, trochę muzyki.
Na imprezę idę.
Na imprezę. Wszystkie idziecie?
Nie, ja idę z moim wymyślanym chłopakiem.
Dzieciaki przyjdą i wnuki do nas i będziemy się bawić wspólnie.
Tak, będzie ostro popijawa.
O, ja będę spędzał Sylwestra w domu, w Swarzędzu. No niestety psa mamy i musimy być w domu.
Ale jeśli chodzi o postanowienie noworoczne, to jakie ma pani?
Postanowienie przede wszystkim, no, zdrowie jest najważniejsze.
Wygrać w totolotka.
Dalej nie jeść mięsa.
Mniej słodyczy?
Muszę nauczyć się pływać.
Nie, nie ma co. <laughs> I tak nigdy nie spełniam.
No, żeby więcej przyjaźni. Nie ma. Nie. Mniej przeklinać.
O, ja co roku mam, żeby schudnąć. To mi ciężko, nie wychodzi.
Schudnąć jeszcze trochę.
To tajemnica.
Nie mówi się takich postanowień.
Nie znoszę postanowień noworocznych, bo się <laughs> z reguły nie sprawdzają.
Takie same jak w tym roku, żeby być szczęśliwym i zdrowym.
Jeżeli się ma zdrowie, to jest wszystko.
Tak więc życzę pani zdrowia na ten nowy rok.
Dziękuję wzajemnie.
Ja również dziękujemy.